Hej, hej, hello moi drodzy, witam was serdecznie na kolejnych wywodach Katola. A może nie wywodach, może dobrych przemyśleniach. Nie wiem, wam to interpretować, nie mi. A słuchajcie, dzisiaj chciałem wam powiedzieć, jak to jest, jak to wygląda z mojego punktu widzenia, z mojej oceny, z moich doświadczeń odnośnie istnienia Pana Boga. Bo przecież każdy, kto dorasta, każdy z was, podejrzewam w większości przypadków, 99,9, gdy dorastacie, gdy dorośliście, gdy staliście się niezależni, gdy macie swoje rodziny, gdy zarabiacie sami na siebie, zaczęliście sobie zadawać pytanie, jak to jest z tą wiarą, jak to jest z religią, jak to jest z Panem Bogiem, czy to jest wszystko po prostu przekazane przez rodziców, przez dziadków, przez rodzinę, przez otoczenie, gdzie się wychowywaliśmy. Czy Pan Bóg faktycznie istnieje? Czy Pan Bóg faktycznie jest w moim życiu? Ja nie ukrywam, bo ja też sam, zwłaszcza gdzie wyjechałem tutaj na obczyznę, mieszkam za granicą już tyle lat i mam styczność z wieloma religiami, islam, Sikhowie, judaizm, mam styczność z ateistami, z agnostykami. I gdzie z nimi zaczynam rozmawiać, gdzie z nimi wymieniam się swoimi poglądami, doświadczeniami, swoimi opiniami, też zacząłem sobie zadawać pytanie. Nie odnośnie tego, czy Pan Bóg istnieje, bo ja wiem, jestem przekonany, wierzę w to nie w 100, a w 300%, że Pan Bóg istnieje i Pan Bóg stworzył, jest moderatorem tego świata całego i nas jako ludzi, ale zacząłem sobie zadawać pytania, jak to jest, że my wychowywaliśmy się w wierze chrześcijańskiej, katolicyzm. Inni się wychowują w islamie, inni się wychowują w judaizmie. Jak to jest? To mnie poniekąd i większość z Was na pewno też zaczęło w jakiś sposób nurtować. Zaczęliście sobie zadawać pytania, zaczęliście szukać. Ci, co szukają, to dobrze robią, bo chcą się zbliżyć do tego Pana Boga. Ci, co nie chcą się zbliżyć do Pana Boga, odrzucają Pana Boga, nie chcą szukać, żyją tym światem na co dzień, żyją światem przyziemnym, materialnym, który zaspokaja w miarę ich potrzeb, ich potrzeby, prawda? Ale czują się może spełnieni przez to. Ja nie czuję się na tym świecie spełniony tak, żeby te wszystkie rzeczy, które tutaj mam, typu dom, samochody, praca czy inne takie właśnie przyziemne rzeczy, nie mówię o rodzinie, bo dzieci, żona i rodzina to jest całkiem inny wymiar, to jest wszystko od Pana Boga i to nadaje sens i impuls do życia. To jest podstawa też, to jest gdzieś jakieś przesiąknięte Panem Bogiem, ale de facto te rzeczy przyziemne, one tu przemijają, prawda? I tak samo z własnego doświadczenia wiecie, że kupując samochód, za parę lat ten samochód jest stary. Kupując ten dom, za parę lat ten dom będziecie musieli remontować. I tak to jest z rzeczami materialnymi.
Ale de facto właśnie zacząłem sobie tak szukać, interpretować to wszystko. Jak to jest z tym Panem Bogiem. Sam jak się modlę, to sam zadaję pytanie do Pana Boga. Jak to jest, Panie Boże, z Tobą? Jak to wszystko interpretować? Po co to wszystko, na co to wszystko? Dokąd zmierzamy? Którędy idziemy, dokąd idziemy? Gdzie teraz jesteśmy? Czy jesteśmy w odpowiednim miejscu, w odpowiednim momencie? Czy dobrze robimy, czy niedobrze robimy? Każdy takie pytania sobie zadaje, ja też. De facto to wpływa na moją wiarę bardzo znacząco, bo to pogłębia moją wiarę. Bo w pewnym momencie swojego życia przekonałem się, że jedynie droga z Panem Bogiem, droga względem wytycznych Jezusa Chrystusa, Pisma Świętego prowadzi do satysfakcji, do zadowolenia, do pełni takiej, nie w 100%, bo dusza osiągnie tylko w 100% pełnię i zadowolenie, będąc już z Panem Bogiem w jedności, ale tutaj na ziemi takie zadowolenie, taką radość w życiu, prawda? To powoduje, że właśnie to mnie przybliża do Pana Boga, że zaczynam interpretować, zgłębiać tą wiarę i religię, to jak żyją też inni ludzie. Jestem normalnym człowiekiem, tak jak wy czy inni, tak samo uczęszczam na barbecue, spotykam się ze znajomymi, chodzę do kina, chodzę na no może już na dyskotekę nie, bo jestem troszkę w innym wieku, już mnie takie rzeczy nie inspirują, ale gdzieś jakieś prywatki domowe, owszem, jestem normalnym człowiekiem, tak jak wy i tym żyję. Ale de facto zgłębiam też to, co jest znaczące, to co powinno być najbardziej znaczące w życiu każdego człowieka, a mianowicie to, że skądś wyszliśmy, gdzieś jesteśmy, dokądś zmierzamy. Czyli jeżeli nasze życie nie jest w 100% naszą własnością, bo my sami sobie tego życia nie nadaliśmy, dostaliśmy je od Pana Boga przez naszych rodziców. I kiedyś w przyszłości odejdziemy z tego świata, ponieważ też nie mamy wpływu na to, ile będziemy mieli lat przeżytych na tym świecie i de facto czy wydłużymy to życie i czy możemy żyć, być nieśmiertelni. To nie ma tak. Każdy jest obarczony śmiercią, każdy prędzej czy później opuści ten świat. I de facto, gdy rozmawiam z tymi ludźmi wszystkimi, moi drodzy, z którymi miałem styczność, zawsze jest takie pytanie, dlaczego nie wierzysz w Pana Boga? Dlaczego nie wierzysz w to czy tamto, prawda? Co się dzieje względem religii i wiary. I gdzieś agnostycy czy ateiści odpowiadają, bo nie ma dowodów na to, prawda? Ja wówczas odpowiadam, no twoje życie jest dowodem na to, że jest Pan Bóg, że jest coś większego nad tobą, że ktoś spowodował, że żyjesz, że czujesz, że odczuwasz zło, dobro, miłość, prawda, nienawiść, że umiesz wybierać między dobrem a złem. To jest już takie zastanawiające, powinno dawać do myślenia, dlaczego tak się dzieje, dlaczego ludzie to odczuwają, dlaczego ludzie mają takie ogólnie emocje w sobie, takie przemyślenia, takie odczucia. Dlaczego są niektórzy wrażliwi, niektórzy nie są wrażliwi, dlaczego niektórzy idą względem zła, niektórzy idą względem Pana Boga, względem dobra. I to jest zastanawiające wtedy. Ja zawsze mówię tak, że mamy rok 2020 obecnie. Jeżeli ktoś wychodzi z założenia, że świat ma parę milionów lat, czy paręset milionów lat, nie wiem, nie wnikam nawet w to, to de facto dlaczego nie mamy daty paromilionowej? Dlaczego data jest 2020? Wówczas nasuwa się odpowiedź jednoznaczna, że 2020, czyli to są lata ery nowożytnej liczone od Jezusa Chrystusa. I de facto jeżeli to jest udokumentowane przez historyków, że 2020 lat temu była taka postać jak Jezus Chrystus, a my wiemy, że Jezus Chrystus był Bogiem wcielonym, to wówczas mamy odpowiedź na to, że jeżeli był Jezus Chrystus i od tego momentu zaczęła się era nowożytna, zaczęło być odliczane nowe pokolenie, nowe lata, nowe dekady, nowe wieki, to już powinno nam to dać do myślenia, że jeżeli Jezus Chrystus był, jeżeli Jezus Chrystus 2020 lat temu był na świecie, była taka osoba, która robiła takie przedziwne rzeczy, takie cuda, uzdrawiała ludzi, mówiła o Panu Bogu, przybliżała nam Królestwo Boże, powinno nam to dać już do myślenia, że jednak jest inny wymiar nad nami, jest wymiar ten duchowy, jest wymiar boski, który rządzi tym wszystkim, prawda? Bo jeżeli zjawiła się 2020 lat temu taka postać jak Jezus Chrystus i to jest udokumentowane przez historyków, to z tym nie można polemizować, od tego nie można abstrahować, to jest prawda. Jezus Chrystus był 2020 lat temu i naukowcy to potwierdzają. I teraz jeżeli bierzemy pod uwagę, że był Jezus Chrystus, automatycznie bierzemy też pod uwagę, że wcześniejsze lata ery starożytnej, przed narodzinami Chrystusa, czyli Abraham, Mojżesz, te wszystkie postacie występowały. Te wszystkie postacie i te wszystkie wydarzenia, które wydarzyły się w Starym Testamencie też były i też są udokumentowane przez historyków i przez archeologów. De facto obrazują nam, może nie tyle obrazują, ale stwarzają takie wrażenie, że powinniśmy już się zająć, że człowiek powinien już się zatrzymać i zacząć się zastanawiać, że faktycznie, jeżeli ktoś odlicza ten czas, jest 2020 rok, a ja po prostu nie wierzę w Pana Boga, odrzucam Pana Boga bez technologii, a gdzieś setki lat temu ludzie żyli względem wytycznych Pana Boga, względem tego dekalogu, który był ofiarowany Mojżeszowi, I ten dekalog przetrwał do dzisiejszego dnia. To takie właśnie małe detale powinny nam dać do myślenia. Kolejną sprawą, którą mówię do agnostyków czy ateistów odnośnie przykładu, dowodu na istnienie Pana Boga, gdy oni mi też odpowiadają, że nie ma tych dowodów i że nie ma po prostu zaświadczenia tego, że Pan Bóg istnieje i że jest Pan Bóg moderatorem, kreatorem tego świata, odpowiadam zawsze tak, że jeżeli byłeś w brzuchu swojej mamy, jeżeli byłeś, twoja mama była w stanie błogosławionym z tobą przez 9 miesięcy, czy w tym okresie pamiętasz to wszystko, co się wydarzyło w brzuchu twojej mamy? Czy pamiętasz te wydarzenia, czy pamiętasz ten czas? Większość odpowiedzi jest, że nie. I tak samo, moi drodzy, my nie będziemy pamiętać tego czasu tutaj ziemskiego po naszej śmierci, tylko będziemy wtedy złączeni z Panem Bogiem. W tym wymiarze duchowym nasze dusze połączą się, prawda, jeżeli zasłużymy sobie na to w tym świecie wiecznym, na życie wieczne z Bogiem Trójcy Jedynym, Jezusem Chrystusem. To wszystko też od nas zależy, bo Pan Bóg dał nam wolną wolę wyboru. Czy tak, czy tak, czy dobrze iść, czy źle iść, prawda? To są nasze wybory. Ale de facto, jeżeli my nie możemy pamiętać tego czasu, a już mieliśmy stworzony mózg, mieliśmy stworzone kończyny, mieliśmy oczy, mieliśmy żołądek, gdzie karmiliśmy się od matki, prawda, tym przez pępowinę, tym wszystkim. I my tego nie pamiętamy. I de facto też jest taka sytuacja bardzo podobna, zbliżona do naszego odejścia z tej sfery ziemskiej, gdzie widzimy ten tunel światłości, prawda, i w ogóle następuje takie przejście, gdzie tam oglądamy jakieś filmy i stronę światła, takie rzeczy. Wówczas w brzuchu matki też szliśmy w stronę światła. Też szliśmy przez ten tunel, prawda? Chociaż my tego nie pamiętamy. Nikt tego nie pamięta, nikt nie pamięta swoich narodzin, nikt nie pamięta tego okresu, nikt nie pamięta swojego stworzenia. My pamiętamy tak może zaczynając od 5., 6 roku życia, co się zaczęło dziać w naszym życiu, ale de facto nie pamiętamy tych wydarzeń w okresie ciąży matczynej, gdzie byliśmy w tym brzuchu. I to jest podobne, ja właśnie to daję za przykład dla agnostyków, ateistów, że po prostu my tego świata też nie będziemy pamiętać. Jak nie pamiętasz tego, a żyłeś wówczas przez 9 miesięcy, rozwijałeś się, to tak samo tu w tym życiu my się rozwijamy duchowo. Nasza dusza, nasza wiara, nasze dziedzictwo od Pana Jezusa, to wszystko, co otrzymaliśmy, się rozwija, ta duchowość, żeby zasłużyć sobie właśnie na to życie wieczne. To powoduje, że my poprzez ten okres, który dostaliśmy tutaj życia ziemskiego, jesteśmy zobligowani, żeby właśnie się rozwijać. Tak jak płód, jak dziecko rozwija się w brzuchu matki, tak samo my się rozwijamy w tym okresie tutaj ziemskim, przygotowawczym, żeby zasłużyć sobie na życie wieczne.
Możecie, no nie możecie wy wszyscy, ale ci, którzy są tam anty, ci, którzy się śmieją z takich wypowiedzi jak moja, ci, którzy się śmieją ogólnie z tematu Pana Boga, bo są zachwyceni tą ala technologią, globalizacją, tym wszystkim, który sprawia im frajdę, bo są fajne motocykle, samochody, inne gadżety komórkowe czy komputerowe i to im tylko starcza do życia, no to de facto muszą pamiętać o tym, że przyjdzie ten czas śmierci, przyjdzie czas rozstania z tym życiem, z tymi wszystkimi zabawkami, które nabyli tutaj przez ten okres i będzie się tylko liczyło to, co zbudowaliśmy w relacji z Panem Bogiem, ale też z drugim człowiekiem tutaj na ziemi. To, czy zasłużyliśmy swoimi uczynkami na to, żeby żyć w niebie, czy zasłużyliśmy sobie na to, żeby żyć w piekle, czyli w tym potępieniu wiecznym. I to są takie dwie główne rzeczy, które zawsze daję za przykład, gdy rozmawiam z ateistami lub agnostykami, za przykład istnienia Pana Boga, za przykład istnienia drugiego życia. Mam styczność z ludźmi, którzy gdzieś przytaczają mi te takie sceny łączności duchowej, prawda, gdzieś w takim wymiarze, że spotkali na swojej drodze jakiegoś ducha, swojego przodka, prawda, dziadka, babcię czy cokolwiek, etc., ale de facto są niewierzącymi dalej. Ja wówczas mówię, widzisz, jeżeli ty nie wierzysz w taką przypadłość, jeżeli ty nie wierzysz w to, że ten duch zjawił się, no bo jeżeli jesteśmy osobami wierzącymi, musimy wierzyć w takie rzeczy jak duchy, bo my mamy duszę, nasza dusza, nasz duch jest w naszym ciele, on na razie jest zespolony z naszym ciałem, póki Pan Bóg na to pozwala i nasze życie tu istnieje i się toczy, ale kiedyś się rozłączy z tym ciałem, kiedyś będziemy jako duchy, jako dusze, prawda, które będą potępione lub będą miały życie wieczne w niebie. I de facto, jeżeli ktoś ma taką, dla mnie to jest nawet, powiem wam szczerze, taki stan błogosławiony, stan wielkiej łaski od Pana Boga, że ktoś miał styczność z duszą swojego przodka, z jakimś duchem, ponieważ to jest stan, który Pan Bóg walczy od tego człowieka i zsyłając takie zezwolenie na styczność z innym światem, z światem tych duchów, prawda, ktoś powinien zwrócić ostro, 180 stopni przekierować swoje życie w stronę Pana Boga, ponieważ jeżeli już mamy taki argument, jeżeli widzimy, że ktoś w wymiarze duchowym objawia się nam, a my tego nie przyjmiemy jako dowód istnienia życia po życiu w innym wymiarze, przepraszam, w tym życiu po śmierci, no to naprawdę albo jesteśmy głupi, albo naprawdę jesteśmy mało inteligentni. Bo jeżeli tylko chełpimy się tym życiem tutaj na ziemi i nie doceniamy tych rzeczy, które zsyła nam Pan Bóg, tych ludzi, którzy nas nawracają, czy nawet spotkanie z tym duchem swojego przodka, i nic nie robimy dalej z tym życiem, no to sorry, jak się mówi tak kolokwialnie, sorry Winnetou, to twoje życie skończy się kiedyś tak, jak się skończy i miej pretensje tylko do siebie, nie do nikogo innego. Ja wiem, że technologia, globalizacja, to wszystko przerasta, to wszystko, moi drodzy, powoduje, że człowiek wskakuje na taki tor myślenia, że jest niezależny, że jest independent, że jest taki, moi drodzy, samowystarczalny, że wszystko, co robi, zależy od niego. Ale to tak nie jest, bo to jest wszystko przesycone. Ten świat jest bardzo mocno złączony z światem duchowym, światem Boga, bo to jest ten świat Pana Boga. My jesteśmy Jego ukochanymi stworzeniami, które bardzo miłuję, bardzo kocham. Zależy Mu na każdym z nas, żebyśmy żyli w tym świecie, jak my to mówimy, raju, czy życia po życiu z Panem Bogiem, ale my musimy sobie na to zasłużyć. I dzisiaj oglądając takie filmy, takie wystąpienia jak moje na przykład, większość ludzi gdzieś naigrywa się, gdzieś się śmieje, gdzieś mówi <laughs> pogubiony człowiek, czy jakiś opętany, czy cokolwiek, ale no łatwiej jest ludziom mówić o narkotykach, łatwiej jest ludziom mówić o rzeczach przyziemnych i rzeczach, które tutaj, dzisiaj, w tym momencie sprawiają nam satysfakcję, tak jak pieniądze, dobry samochód, łatwość dostępu do narkotyków, czy kobiety, czy wyuzdany seks. To sprawia ludziom przyjemność, to są takie przyziemne, proste rzeczy, które niektórzy ludzie po prostu wypełniają swoje życie nim i o tym jest łatwiej mówić. Drugi człowiek łatwiej akceptuje właśnie mówienie o takich przyziemnych sprawach, dla nich to jest normalne, dla nich jest normalne, dla takiego człowieka mówienie o seksie, mówienie o alkoholu, mówienie o narkotykach, czy o jakichś awanturach i tym się ludzie poją niektórzy, tym się cieszą, tym właśnie nawadniają swoje dusze i tym się kierują w życiu. A jak widzą takiego człowieka, który mówi gdzieś o Panu Bogu, który zaświadcza, że Pan Bóg istnieje i daje świadectwo. Nie wiem, czy moje świadectwo jest mocne, czy nie jest mocne, ale staram się zaświadczać o Panu Bogu i o tym, co doświadczam w swoim życiu. Ale de facto tacy ludzie są wyśmiewani. Ja nie mówię, że mnie to gdzieś tam ciąży, bo mi to nie ciąży, wręcz przeciwnie, nawet tam mocno, mocno tego nie odbieram, bo tych ludzi, których mam za przyjaciół, moich znajomych, to akceptują mnie takiego, jakim jestem i znają moje poglądy i moje podejście do życia, do Pana Boga i do tych najważniejszych wartości, jakim jest życie. Tutaj drugi człowiek. A ci, co po prostu nie są moimi przyjaciółmi czy znajomymi, którzy mnie tylko znają, ale znają mnie powierzchownie i oceniają mnie z góry, że jestem może jakąś osobą pokręconą, no to ja nie mam wpływu na ich myślenie, <laughs> moi drodzy. Ja mam tylko zadanie, każdy ma zadanie. My musimy przekazać to, przekazać o istnieniu Pana Boga, o dobrej nowinie, o zmartwychwstałym Panu Jezusie.
tym, co nas obliguje, o tym wymiarze duchowym, żeby może ktoś się kiedyś nawrócił, posłuchając takich moich wywodów, czy moich jakichś doświadczeń i nawrócił się do Pana Boga. Cóż ja mogę więcej zrobić? Robię swoje i tyle. Mam nadzieję, że wy też swoje robicie względem Pana Boga. Dzielicie się swoimi doświadczeniami, świadectwami i chwała za to. I choćby jedna była osoba, jedna dusza przez to wszystko nawrócona do Pana Jezusa, no to wielkie chapeau bas. Względem Pana Boga jesteśmy docenieni wielce. I tym się kieruję. Kieruję się, moi drodzy, tą zapłatą właśnie, jaka zapłata czeka mnie po śmierci. To jest mój główny wyznacznik. Nie wyznacznik to, czy mnie ktoś poklepie po ramieniu, powie good job, Lucas. Albo dobrze, fajnie, że cię znam i miło, że jesteś moim kumplem, czy coś w tym stylu. To jest miłe, ale moi drodzy, to jest też przyziemne z jednej strony. Nie możemy popadać w taką pychę, w taką ludzką zuchwałość, że samouwielbienie. Bo tu się liczy wymiar duchowy, wymiar tego kontaktu z Panem Bogiem i tej zapłaty, którą otrzymamy w niebie. Bo wszystko, co mamy robić, to mamy robić na chwałę Pana Boga. No i starajmy się to robić na chwałę Pana Boga. Starajmy się nawracać ludzi, których możemy, nawracać samych siebie, wzmacniać siebie w tej wierze, wzmacniać siebie, żebyśmy nie upadli na tej drodze. A gdy upadniemy, to żebyśmy mieli właśnie kogoś do podtrzymania się, a taką osobą niech będzie Jezus Chrystus, Pismo Święte. Niech będzie to osoba duchowna, która nas poprowadzi, która wzmocni nas w tym wszystkim, bo Kościół jest w tym wszystkim najważniejszy też, bo on reprezentuje Pana Jezusa, Pana Boga. My ten Kościół też musimy umacniać i pomagać temu Kościołowi, ale ten Kościół też musi nas, wiernych, też umacniać, dlatego myślę, że to jest dobre źródło, żeby ładować baterię. Pismo Święte, Kościół, rozmowy z osobami duchownymi, one wzmacniają, powodują, że człowiek ładuje tę baterię, inaczej patrzy, inaczej spogląda na pewne rzeczy, które wydarzyły się w swoim życiu. Przekalkulowuje te całe swoje wydarzenia, życie i idzie dalej, powstaje. Będziemy upadać i będziemy powstawać. Ale moi drodzy, jedno jest pewne, Pan Bóg istnieje. Popatrzcie na swoje rodziny, popatrzcie na ludzi, którzy was otaczają, czym się kierują, co wam dają, czy dają to, co chcecie, czy dają to, co wam potrzeba. A jedyne, co człowiekowi do życia potrzeba, to jest Pan Bóg. Bo jak jest Pan Bóg, to wszystko resztę będzie miało swoje miejsce w twoim życiu. Wszystko resztę, włącznie z fajnymi samochodami, z dobrym życiem, nie wiem, ubraniami czy czymkolwiek, moi drodzy. Wszystko resztę będzie poukładane przez Pana Boga tak, jak ma być. Ale jeżeli Pan Bóg będzie na pierwszym miejscu. Jeżeli Pan Bóg nie będzie na pierwszym miejscu, to nie będzie nam się w życiu układało. Nie będzie nam Pan Bóg błogosławił, nie będzie nas wspierał w tych wszystkich sprawach, bo Pan Bóg to jest Stwórca, to jest sędzia Dobry i sprawiedliwy, który za dobro wynagradza, za zło karze. I chce i żąda, żeby był na pierwszym miejscu, bo On nas stworzył do życia. Dlatego jeżeli Pan Bóg jest pierwszy w naszym życiu, to wszystko resztę będzie miało swoje miejsce poukładane w naszym życiu tak samo. I tego Wam życzę, drodzy katole, drodzy słuchacze. Pozdrawiam Was serdecznie. Życzę Wam, żeby ten COVID-19 się jak najszybciej skończył. Ta cała sytuacja już jest uciążliwa. Powiem Wam szczerze, cieszę się może nawet, że dzisiaj trochę deszcz pada, bo trawa na trawniku mi odżyje. <laughs> Susza była, ale dziękuję Panu Bogu też za te naprawdę przez te wiele tygodni, gdzie w Anglii normalnie pada, my mieliśmy tutaj upały, mogliśmy się opalać, była fantastyczna pogoda, także Pan Bóg w tej sytuacji nas nie zostawił. To, że byliśmy zamknięci w domach, to sprawiało też to, że pogoda sprzyjała nam i mogliśmy spędzać czas rodzinnie na ogrodzie i w ogóle na rowerach czy cokolwiek. Musieliśmy być zamknięci w domach tylko, ale mogliśmy też wyjść na ogrody i na ten. I chwała Panu za to, naprawdę. To było naprawdę cudowne zjawisko, to był kolejny cud, moi drodzy. Nawet są takie posty na Facebooku, że jest taka pogoda pokazana przez cały rok w Anglii, a tutaj, gdzie jest kwarantanna, gdzie jest COVID-19, <laughs> jest upał, nie? Także to też daje do myślenia, naprawdę. Pan Bóg nas nie zostawił z tym wszystkim i Pan Bóg spowodował, że zbliżyliśmy się do siebie i nawet sama ta pogoda spowodowała, że ludzie gdzieś tam ze sobą więcej czasu spędzali, bo mieli ten czas, ale mieli też sposobność dzięki tej pogodzie od Pana Boga, że mogli wyjść na dwór i spędzić czas z rodziną wspólnie, prawda? No i to było fajne i to jest fajne i tego się trzymajmy, tego Wam życzę, dawajcie świadectwo Panu Bogu, nie wstydźcie się, to nie wstydźcie się sąsiadów, rodziny, czegokolwiek, bo Wy zdacie sprawę o zdanie przed Panem Bogiem z własnego postępowania. Wy zdacie, będziecie dawać świadectwo przed Panem Bogiem. Ja będę dawał świadectwo, czy wszystko zrobiłem tak jak trzeba, czy wszystko powiedziałem tak jak było trzeba, czy poświęciłem czasu tym osobom, którym powinienem poświęcić czas tak jak było trzeba. Nie tylko rodzinie, ale też bliskim, czy znajomym z pracy, czy zaświadczyłem o Panu Bogu. Bo pamiętajcie, że śmierć przyjdzie prędzej czy później, każdego to dotknie. A im prędzej sobie to uzmysłowimy, im prędzej sobie to wszystko poukładamy i zdamy sobie sprawę, co jest najważniejsze, tym łatwiej będzie nam żyć. I niech to będzie nasze życie. Nie żyjmy czyimś życiem, bo jeżeli wychodzimy z założenia, bo co ludzie powiedzą, trudno. Żyjemy sztucznie, nie swoim życiem. Żyjemy życiem czyimś. Wirtualnym w Facebooku, w YouTubie, w Twitterze i w innych takich social mediach.
Dlatego trzymajcie się. Z Panem Bogiem, pozdrawiam Was serdecznie. Jak coś mi się zrodzi kolejnego w głowie, żeby Wam przekazać, gdzieś Duch Święty mnie natchnie, no to będę się z Wami dzielił. Tymczasem Was pozdrawiam i miłych wakacji, udanego czasu. Trzymajcie się. Alleluja i do przodu. Pozdrawiam.